Ten pogodny czas, jaki widzicie za moimi plecami, to idealna chwila, by powiedzieć sobie o opadach, jakie miały miejsce w przeciągu ostatnich miesięcy na terenie Podlasia i ściśle mówiąc w Białymstoku. Jeśli chodzi o dane statystyczne, w lipcu powinno spaść około 93 mm deszczu, w sierpniu około 74, we wrześniu około 68 i w październiku około 52 mm deszczu. Ile opadów spadło w 2024 roku? O tym dowiecie się dzisiaj. Na początek lipiec, czyli środek lata i opady, które nie były zbyt częste, ale jeszcze nie było jakiejś wielkiej, wielkiej tragedii. Spadło 47,6 mm deszczu, czyli 40 mm mniej niż powinno. Nie jest to zbyt wysoka ilość, ale nie jest jeszcze tragiczna. W sierpniu spadło natomiast zaledwie 23,8 mm wody z nieba, czyli tyle, ile w lipcu potrafiło spaść w ciągu jednej burzy. Jest to bardzo niewielka ilość deszczu, która wpłynęła dość mocno na sytuację działkowiczów, gdzie niegdzie zdarzały się miejsca, że zaczynało brakować wody. Następnym miesiącem był wrzesień. Wrzesień, czyli miesiąc, który, przypomnę, przyniósł żniwa katastroficzne dla mieszkańców Niziny Śląskiej i Przedgórza Sudeckiego, które dotknęła olbrzymia powódź, porównywalna często z powodzią stulecia w 1997 roku. Jak to wyglądało na Podlasiu? Na Podlasiu wrzesień był również bardzo suchy. Spadło jedynie około 20,7 mm deszczu. Łącznie w sierpniu i wrześniu spadło zaledwie 44,5 mm wody z nieba, czyli prawie o 30% mniej niż powinno w każdym z tych miesięcy. Więc jest to bardzo niska ilość. No i teraz październik. Październik, jeśli chodzi o dostępność wody, wygląda już znacznie lepiej, ponieważ już na dziś, czyli na 20 października, wody deszczowej uzbierało się około 46,2 mm. Statystycznie, przypomnę, powinno być 52 mm, więc prawie norma miesięczna jest już wyrobiona, ale jednak jeszcze trochę brakuje. Co ciekawe, zwróćcie uwagę, że średnia suma opadów w tym roku z sierpnia i września jest niższa niż 20 pierwszych dni października, a suma opadu dotychczasowego październikowego jest zbliżona do teoretycznie najwyższych opadów, jakie powinny mieć miejsce w lipcu. Kto wie, może w tym miesiącu Może październik będzie tym miesiącem, który będzie miał najwyższe opady w roku 2024. Zapewne się jeszcze przekonamy. Jeśli interesują Was ciekawostki meteorologiczne, to zachęcam do śledzenia mojego profilu. Pozdrawiam.